Siemanko kochani, z tej strony Driftingowy Nerd, jesteśmy na Maria Poxie w Węgrzech, druga runda Drift Masters European Championship. Jak widzicie, teraz nie mówię z ręki, jest ze mną Krzysiu z Blow Off Media, który w dzisiejszym odcinku mi pomaga, za co mu bardzo dziękuję. Koniecznie obserwujcie Blow Off Media na YouTubie i na Facebooku, bardzo fajne produkcje, gdzie możecie zobaczyć, jak żyją zawodnicy podczas zawodów, a my teraz zobaczmy, jak wygląda sytuacja na torze, a później zapytamy się kierowców, co jedzą przed rundą, a konkretnie jaki rodzaj kotletów mielonych lubią.
Cztery razy było.
Zawody zawodami, ale za chwilę trzeba zadać zawodnikom bardzo ważne pytanie, ponieważ skądś tą siłę na jeżdżenie trzeba brać. Paweł Borkowski, siemanko. Wiesz, co mówią wszystkie dziewczyny w moim mieście?
No powie, powiedz mi.
Niecodziennie rodzi się Paweł Borkowski.
Bardzo się cieszę, że tak mówię.
Słuchaj, bardzo ważne pytanie, no bo skądś tą siłę na jeżdżenie trzeba brać? Mielony wieprzowy czy drobiowy?
E, myślę, że jakieś kuklety wieprzowe.
Wieprzowe.
Tak.
Ale tu widzę, że jest mocno przypakowane, M M A jest trenowane, to chyba jednak kurczaka dużo było je jedzone.
Widzisz mój numer na dachu czterdzieści trzy?
Tak.
Już wiesz dlaczego ten numer. <laughs>
A, rozumiem to. Rozumiem. Jak ci się jeździ?
No mega mi podpasowała ta trasa. Myślę, że ja właśnie takie, takie obiekty lubię. Jest bardzo agresywnie, są też bandy, więc no mega mi się tu jeździ. Już parę kółek zrobiłem, zdjęty, zdjęta nakładka na spoilerze, zderzak trochę obtarty, więc myślę, że jest to dobry, dobry znak na, na te zawody.
W Płocku był jakiś problem techniczny z napędem. Co to dokładnie się stało?
No, awarii uległ dyferencjał Winters, zmieniły się tryby przy rozgrzewaniu opony, także nawet nie było takiego dużego obciążenia, bo tak naprawdę dopiero zaczynałem i e, także wydaje mi się, że zmęczenie materiału też e, tu miało znaczenie, no i poddał się ten dyfer. Tam też ta trasa była bardzo przyczepna, było dużo, była bardzo nagumowana. Więc my, tak, więc myślę, że to spowodowało też, że wielu zawodnikom właśnie napęd się psuł cały czas, półośki i właśnie umie dyferencjał.
No i długo się jechało. Ale ciepło od Diablicy bije mocno, także jest dobrze rozgrzana. Mam nadzieję, że już te wszystkie problemy z napędem i, i z tą całą, że tak powiem, transmisją mocy udało się zażegnać.
Tak, no myślę, że jeśli chodzi o auto, to naprawdę ja nie mam się tu do czego przyczepić i myślę, że będzie dobrze.
Jaka taktyka na kwali?
No, z maksimum koncentracji i zrobić jakiś mega agresywny przejazd trzeba będzie. <laughs>
Bardziej będziesz szedł w M M A, czy jednak patrząc po twoich siłach, kto obserwuje Pawła, kto obserwuje Pawła w mediach społecznościowych, to widzi, że on z wielkimi gwiazdami M M A, nawet Anzor Adzijew był gościem twojego teamu w Płocku.
Tak, tak, właśnie zaraziłem go trochę driftingiem. Powiedział, że jakby wiedział, jakby widział wcześniej te zawody, to już dawno by przyjeżdżał i nam kibicował. Także cieszy się, że pokazałem mu właśnie te zawody i niestety tutaj nie mógł przyjechać, ale już od kolejnej rundy właśnie już na Rydze na pewno będzie obecny i myślę, że do końca sezonu będzie nas, nam kibicował. A jeśli chodzi o M M A, no to ogólnie się łapię różnych sportów, bo jestem raczej taką aktywną osobą, że nie, nie potrafię siedzieć, siedzieć na, na, za przeproszeniem, czterech literach i nic nie robić, także łapię się różnych sportów, przede wszystkim takich, gdzie jest właśnie ta adrenalina. W sportach walki właśnie M M A, tam jest naprawdę tego masa, także też gdzieś sobie w głowie tak jakby ustaliłem, że to też mnie przygotuje w jakiś sposób do driftingu, bo jednak mam wrażenie, że odczuwam trochę mniejszą presję teraz przed jakimś przejazdem, przed kwalifikacjami, gdzie zawsze jednak ta presja była. To teraz wydaje mi się trochę to jest zniwelowane, bo jak jestem już taki trochę przyzwyczajony do tego chyba e, uczucia.
A głowa to, y, można powiedzieć, najważniejszy element y, całej układanki w, całej układanki w każdym sporcie. Y, Ty jako człowiek, który trenuje M M A, wybitny polski drifter, jeden z najlepszych, y, czy zgodzisz się z moją opinią, że drifting to takie samochodowe M M A?
Tak, no myślę, że jest to właśnie taka klatka, gdzie tłuczemy się tymi autami w cudzysłowie. No wiadomo, e, nie aż tak, żeby tam kolegę wypchnąć na, na bandę i, i żeby coś temu się stało, ale, ale, jest, ale, jest to, ale jest to, jeśli chodzi o samochody, to taka najbardziej, e, no można powiedzieć, że taka walka właśnie mhm.
Ale czasami też się przez przypadek zdarzy.
pomiędzy tymi autami, bo gdzieś są te kąsnięcia, uderzenia, jakieś otarcia.
No to w takim razie życzę ci krwawej walki na torze, no i co, baw się dobrze.
Dzięki wielkie. <laughs>
Idziemy tutaj, bardzo ładny Nissan S piętnaście, proszę bardzo, V osiem. Na Carswagu pewnie nie byliby z tego zadowoleni, no ale to prawda jest sport. A tu mamy kierowcę pięknego auta. Siemanko. Słuchaj, bardzo ważne pytanie. Mielony drobiowy czy wieprzowy?
Yy, wieprzowy.
Wieprzowy lepiej. Ale taki wysmażony, czy taki trochę ten?
Nie, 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 średnio wysmażone, średnio.
Średnio, no nie, ja to bardzo lubię takie suche, no.
Tak? Nie, ja to nie, ja wolę taki krwisty.
Aha.
Krwisty, taki soczysty, krwisty, żeby jeszcze tak, czasami żeby tak krew leciała, później maczasz jeszcze sobie chlebek albo, albo kartofelki, super.
Aha. A. No to ja tak nie lubię, no ale szanuję.
To zależy z czym, albo z pire.
No, o, muszę spróbować kiedyś. Yy, jak ci się jeździ na, w Węgrzech?
Super.
Pierwszy raz tu jesteś?
Pierwszy raz tu jestem, super. Generalnie ten sezon mi się super jeździ i mogę powiedzieć, że ten tor też mi wpasował się.
Mhm. Mhm. Ale właśnie chyba ci autko też pasuje, bo i na Płocku już było widać, że tam jest w tobie obudzone jakieś nowe moce. No widać jakby inna, inny kierowca był w porównaniu tego do, do kierowcy z zeszłego sezonu.
Zeszły sezon poświęciliśmy na treningi i na dopracowanie zawieszenia, silnika, układów.
i tak dalej, moc i tak dalej, tego wszystkiego, więc w tym roku mi się dobrze jeździ, no bo jeździliśmy się w zeszłym, więc postanowiliśmy w tym roku mocno zaatakować Drift Masters. W zeszłym roku byliśmy tylko na dwóch rundach, na Rydze i na Poznaniu, resztę jeździliśmy Drift Open, ale w tym roku postanowiliśmy, że walczymy w Drift Masters z najlepszymi, poziom jak widzisz jest super duży, można się fajnie do, dużo rzeczy nauczyć od, od lepszych zawodników i, i walczymy, no będzie dobrze.
Gdzie był łatwiej? W Płocku, bo bliżej, czy jednak tu?
Ja nie mam problemu czy tam, czy tu, no tu jest troszeczkę ten dystans odległy, jednakże no wzięliśmy sobie za, za cel objechanie całą rundę europejską, więc mamy jeszcze Rygę, mamy Irlandię, Niemcy, więc wszystkie te odległości są spore od naszego miejsca zamieszkania, ale nie mam, nie mam problemu, że, że czy tutaj tor, czy tamten tor. W chwili obecnej mi się dobrze jeździ i, i myślę, że tak zostanie.
No to w takim razie powodzenia.
Dziękuję Ci bardzo, trzymaj się.
Drifting to nie tylko kierowcy, to także teamy. Siemanko.
Siemanko.
Skąd przyjechałeś, ile masz lat?
Z Kutna mam e, trzydzieści trzy lata, ogólnie osiemnaście.
Ogólnie osiemnaście plus V A T.
To tak, można to tak nazwać, ale dwadzieścia trzy procent tylko.
Mhm. A, dwadzieścia trzy procent. No tak, bo to teraz podwiększają te V A T i podwiększają.
Właśnie, właśnie.
Ale w Szwecji yy, sześćdziesiąt osiem procent jest podatek.
No to nie tyle nie mam.
No. Czy masz polski podatek?
Nie, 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 nie. Mam polski.
No, polskie, polskie pieniądze, polski podatek, prawda?
Polski, polski. Polski.
Yy, kto jest twoim ulubionym drifterem?
E, Tobiasz Puścian.
Mhm. Dlaczego?
No, bo jest nas... No co ja tu mogę dużo no powiedzieć o nim, no. Nie no, wszyscy są ulubionymi drifterami, nie ma czy jest nieulubiony. No mamy swój team, ale wszyscy są, tak jest.
Tacy, tak jest.
Tak.
Yy, czy to twój pierwszy raz na Węgrzech?
E, na Węgrzech tak.
I jak ci się podoba?
No na razie okej jest. Tor jest fajny.
Kto dziś wygra? Znaczy kwalifikacje, bo dzisiaj jest piątek.
Mm. Tobiasz Puścian.
No i tego się trzeba trzymać. Kibice, teamy, to jest najważniejsze. Jeżdżą tyle kilometrów. My z Płocka jechaliśmy dwanaście godzin, a wy z Kutna ile?
A my czternaście przeszło.
Z przerwami, tak? Bo ciężarówką jechaliście? Aha.
Pauza, tak jest.
A, rozumiem. No to też niełatwa trasa za wami. To w takim razie dobrej zabawy. Drifting to jest sport nie tylko ekstremalny, ale także uczy polskiego języka. Widzieliście w Stanach, jak byłem, Faruka Kugeja mówiącego po polsku, a teraz jest z nami Michał Reichert, który po polsku nauczył się też dzięki drift, driftingowi. Cześć Michał.
Cześć.
Jak żyjesz?
Dobrze.
Dobrze. Y, Powiedz, ile ci zajęło y, nauka polskiego? Y, Bo to dzięki driftingowi wszystko, prawda?
Ja nie rozumiem.
<laughs> Nie rozumiesz?
<laughs>
Ile czasu zajęło ci nauczenie się języka polskiego?
E, Ile czasu? E, Cały czas Drift Masters Grand Prix.
Aha.
Trzeci rok?
Czyli Drift Masters Grand Prix to taka szkoła dla ciebie.
To szkoła polskiego języka.
Aha. Powiedz, ty lubisz kotlety mielone?
<laughs> Nie, nie rozumiem.
Takie kulki, kotlety, takie wiesz.
Nie, nie znam.
Nie znasz, nie znasz.
Nie, nie, nie.
A, a co w Czechach jecie?
Jemy mm, takie kulki, ale nie z mięsa, nie, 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 to nie.
No. Z mięsa. Ze, ze świni. Nie? Aha.
Uh, z, Ta, nie wiem, nie wiem co specjalnie.
Ale ja... Nic nie macie takiego czeskiego specjalnego do jedzenia?
Mamy, mamy, ale e, nie wiem po polsku to powiedzieć.
Aha, a po czesku jak się nazywa?
Weprzoknedlo zelo.
O, dobra. To, to jest dobrze, tak?
To jest dobrze. No.
A, dobra. A na przykład do picia co do tego?
Do picia piwo.
Piwo.
No, piwo. Pilsner, Pilsner Urquell.
Czeskie piwo. Aha.
Czeskie piwo, no.
Powiedz, wiesz, dużo ludzi, y, Czechy blisko do Polski, dużo ludzi jeździ tam na urlopy, to teraz mogą, wiesz, będą wiedzieli, co zamówić lokalnego.
Najlepiej. Jo, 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 to mogę. <laughs>
Jak ci się jeździ w, na Węgrzech?
Dzisiaj to dobrze.
Mhm.
Uh, uwidzimy to, co pierwszej, tre, po, po pierwszej rundzie treningu bude, będzie na silniku dobrze lub nie.
Mhm.
A nie możemy doczekać e, kwalifikacji.
Kwalifikacji. Mhm. To jest pierwszy raz na tym torze twój?
Nie, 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 trzeci raz.
Trzeci raz.
Można, no, no, trzeci, czwarty raz, nie wiem, nie, nie pamiętam.
Mhm.
Ja y, jechał na tym toru e, dwa tysiące trzynastym, czternastym z mojej e, e, E trzydzieści, E trzydzieści?
Mhm. E trzydzieści, no.
E trzydzieści, E trzydzieści, jo, tak, tak, E trzydzieści moją.
No.
E, a to jest, e, z tym, z tym samochodem jest to e, drugi raz, no.
Drugi raz. W zeszłym, w zeszłym roku troszeczkę problemów z silnikiem było. Udało się już je zażegnać?
Było, a tym, tym rok jest też same problemy z silnikiem, głowica uszkodzona, e, układ e, napędowy, no,
Napędowy. Ale teraz, ale teraz jest wszystko dobrze.
skrzynia biegów. Teraz jest wszystko dobrze.
No to w takim razie życzę ci, żeby szło dobrze i powodzenia.
Dziękuję. <laughs>
Mówili na nią przylepa, gdy nie miała w ogóle mocy, a teraz ma dużo mocy, a jest jej kierowca, który jest najlepszym wokalistą w polskim drifcie. Siemanko.
Witam, cześć.
Słuchaj, bo dzisiaj bardzo ważne pytanie kierowcom zadajemy, bo jazda to jazda, ale skądś to siłę trzeba brać. Mielony wieprzowy czy z drobiu?
Wieprzowy.
Wieprzowy? Ale takim wysmażony mocno, bo Darek Fabisiak na przykład powiedział, że woli taki krwisty.
Nie, taki wysmażony, niekrwisty, ale żeby nie był surowy.
Mhm. A słuchaj, coś w playliście nowego poza Zenkiem jest? Martyniukiem?
Tak, człap, człap, człap.
O co to za piosenka? To nie znam.
Nie, to hip-hopowe tematy.
Aha, hip-hopowe, ale to ja lubię, lubię takie. A jak się, to powiedz, jaki jest wokalista i tytuł?
<laughs> Czeski kankan herwere.
Aha, Heremere, czeski kękę. No fajne. Jak się jeździ? Bo widziałem, że tam jest w, w stosunku do Płocka, widzę, że dużo chyba trasa lepiej, lepiej czujesz ją.
No, że tak powiem, granice w głowie żeśmy przestawili troszeczkę dalej i jedziemy swoje. Trasa bardzo fajna, wymagająca, no ale da się fajnie pojeździć.
Mhm. Po tych wielkich przeróbkach, o których rozmawialiśmy przed sezonem, auto zupełnie inaczej się prowadzi, czy jest tylko powiedzmy jakiś tam rozwój do, w stosunku do tego, co było?
Nie no, jest różnica w prowadzeniu, przyczepność na tylnej osi jest dużo większa. Jak jest mniej, mniej wiatru, no to aż przód podrywa do góry na zakręcie, także myślę...
Dragster. Taki Denofa.
Tak, tak, tak. No myślę, że różnica, no jest tutaj, można, wizualnie można zobaczyć różnicę na zakręcie.
Mhm. Rozumiem. E, Jaka taktyka na tą rundę?
No jaka taktyka? No dać siebie wszystko, nie bać się i do przodu.
To w takim razie powodzenia.
Dziękuję.
Czy to jest twoja nowa broń na sezon dwa tysiące dziewiętnasty w związku ze zmianami regulaminowymi?
To jest moja broń w parku maszyn i tutaj patroluję, podglądam i mobilizuję moich przeciwników do dobrej i agresywnej jazdy.
A gdzie masz zbiornik na olej, którym smarujesz opony?
No nie mam. Ja...
Wszyscy wiedzą, że smarujesz wszystkim opony. Zdradziłem tajemnicę, sorry.
Żadnych, żadnych dirty tricks, my tu jesteśmy poważną e, organizacją driftingową.
Grzesiu, powiedz, yy, mielone wolisz wieprzowe czy drobiowe?
Mielone!
No.
Wieprzo... No, no, no z tego! No pewnie, bo te z kurczaka to później się pierzem odbija i takie suche jest, to nie.
A, no tak. Yy, a powiedz, taki wysmażony mocno czy mniej trochę? Taki, że krew trochę leci?
No taki... No jak, wieprzowina nie może krew lecieć?
A ja nie wiem, ja się nie znam, ja tu z kurczaka tylko.
To ja ci mówię, że nie może być. No to wołowina możesz krwistą zrobić, a wieprzowina musi być wysmażona, no żeby cię je, skrętu kiszek nie miałeś, żebyś nie siedział cały, cały sezon w Tojtoju na przykład, jak będziemy tutaj jeździć, nie?
No a zależy jeszcze jakie to i to, bo czasami się zdarzają takie, że strach w nich nawet stać przez sekundę.
No w niektórych jest nawet strach na nie patrzeć, no.
No. A powiedz, jak ci się jeździ tu na torze, na Węgrzech? To nie jest pierwszy raz. Pierwszy raz byliście tuż przed Płockiem.
Tak, byliśmy tutaj pierwszy raz, już mieliśmy za sobą, ale jednak to były nie do końca takie jazdy, bo to były też testy nowych mieszanek opon marki Extreme. Także jeździliśmy, liznęliśmy trochę tego toru i to jak się jeździ, no dobrze się jeździ, bo zrobiliśmy dosyć dużo przejazdów treningowych na chwilę obecną w pierwszej sesji treningowej. Auto jeździ, dupka już jest przerysowana od oponek. Tak?
Czyli Balbina szczęśliwa.
No, oczywiście.
A ten wypad jakby przed Płockiem na pierwszy raz na Węgry, pomimo że tego testy, nie wiem, dał wam coś, że mieliście już dobrane przełożenie albo ustawienia zawieszenia jakieś już mieliście, że mieliście po prostu te pierwsze przejazdy już gratis.
No tak, mieliśmy prze przełożenia ustawione, to już jest dużo i tak jak ty mówisz, no pierwsze przejazdy są gratis. Wiemy, czego się spodziewać, wiemy przykładowo, że pierwszy zakręt jest w lewo, to też dużo jest dla zawodnika.
<laughs> Z przygodami jechaliście tu na Węgry, tysiąc kilometrów, a od razu wasza ciężarówka serwisowa spłatała wam figla.
O, spłatała nam Renata takiego figla, że ojej, no, no, no. Sytuacja była tego typu, że Krzysiek do, przyjechał do mnie, bo nie mieszkamy, on przyjechał ze Świdwina do mnie do Środy Wielkopolskiej. Zatankowaliśmy ją pięćset litrów do pełna i już od, pod dystrybutorem nie, nie, nie odjechała spod dystrybutora, a zatankowaliśmy diesla, żeby nie było. I prawdopodobnie e, zepsuł się alternator, Krzył dojechał, jednak już nie chciał się odpalić. E, udało nam się ją podładować, dajmy na to kręciła, e, odpaliła na trochę, jednak później zaczęła się zapowietrzać i prawdopodobnie e, jest problem z pompą wysokiego ciśnienia, niskiego ciśnienia, no z układem paliwowym gdzieś w tych tego, bo zapowietrza się i nie chce jechać za Boga i musieliśmy Musieliśmy przepakować się na busy i nasza podróż zatankować i nasza podróż trwa czterdzieści osiem godzin, z czego spaliśmy pięć godzin.
I znowu zatankować.
Także jestem wypoczęty, miły. Dziękuję wszystkim firmom, które pomogły nam, żebyśmy tu byli, w firmie Guberhaus, e, Mirkowi Kodakowi e, z firmy A M Color, że udostępnili nam swoje busy od szóstej rano. Przepakowaliśmy się, o dwunastej wyjechaliśmy, o drugiej tu byliśmy.
No to w takim razie ja nie zabieram więcej czasu, bo jest teraz chwila przerwy, to wykorzystaj ją na odpoczynek i powodzenia.
Dzięki, dzięki.
Hello! Hello! James Deane, aktualnie zajmujący drugie miejsce w klasyfikacji generalnej Drift Masters European Championship. Na torze przed chwilą jeszcze była cisza, ale teraz słyszymy węgierskiego komentatora. Jeden z moich ulubionych momentów, gdy cisza panuje na torze przed kwalifikacjami, wtedy te emocje, moim zdaniem, właśnie wtedy się budują. Przed chwilą na tor wyjechał Paweł Korpuliński, teraz jedzie grupa A, później będzie grupa B. Wszystko jest podzielone podczas treningów, jakby ten system został przetestowany i okazuje się, że dzięki temu jeszcze sprawniej przebiegają wszystkie przejazdy, dlatego możemy jeszcze szybciej i jeszcze jakby ciekawiej i intensywniej to oglądać. A efekt końcowy jest taki, że każdy z kierowców może zrobić po prostu więcej przejazdów.
Kwalifikacje przebiegły sprawnie. Wygrał je, chyba nikogo to nie dziwi, James Deane.
The first run today in qualification was pretty good because the track was the same as we practiced all morning. Uh, we managed to score ninety points in the first run. I was really happy. Uh, Conor Shanahan qualified first uh, with a ninety point three, so we were setting in second going into the second run. But just as we were coming into our second run, it started raining pretty badly and the track was completely wet. So we honestly didn't have uh, you know, any idea how the track was gonna feel because we never drove at this track in Hungary before in the wet. And uh, I just took a gamble, uh, drove as hard as possible and uh, managed to keep it on track and get all the clips, clipping points nicely. And uh, we managed to get a ninety-one in the wet and qualify in uh, first position for tomorrow's event.
Drugi był szalony Conor Shanahan, który do mety dojechał na trzech kołach.
When the rain came down, it was tricky. Um, we did no laps in the rain, so it was gonna be tough. We knew that, but uh, yeah, we pushed a little bit too hard and made some contact with the wheel and uh, bent the Wisefab arm on the back, and uh, yeah, we finished the run with one wheel like bent totally on the back, but uh, yeah, we finished the run and uh, we get it sorted now. The team are working hard. Um, thanks to Wisefab, of course, we have spare parts, and uh, yeah, we'll get it on and we'll be sorted for tomorrow again.
Najlepszym Polakiem został driftingowy mistrz Szwecji Paweł Korpuliński.
Jestem mega zadowolony, jest to, jest to na pewno duży sukces i bardzo się z tego cieszę. No zawsze są jakieś niuanse, zawsze są jakieś rzeczy, które trzeba, no nie tyle co trzeba, ale co chce się poprawić. No i trzeba po prostu pracować, dążyć do tego, żeby było jak najlepiej. To były właśnie trudności. Wszyscy kierowcy, którzy zakwalifikowali się do top trzydzieści dwa, yy, dla mnie w moich oczach są potencjalnymi zwycięzcami, bo każdy z nich mógłby stanąć na najwyższym, na najwyższym stopniu podium. Yy, poziom jest na tyle wysoki, jest na tyle wyrównany, że ciężko jest mi wskazać jednego lub dwóch kierowców, yy, którzy, którzy będą jeździć najlepiej.
Silny, młody i szalony miłośnik M M A Paweł Borkowski kwali ukończył jako czwarty.
E, trasa niesamowita, naprawdę bardzo mi się super tutaj jeździło. E, natomiast takim szczególnym e, miejscem na tej trasie, które pokochałem, to jest właśnie e, przedostatnia zona, gdzie naprawdę można było tam podjechać pod samą ścianę blisko i czasami nawet szurać zderzakiem lub spoilerem, e, co miało miejsce właśnie podczas drugiego przejazdu w kwalifikacjach. E, Mój spoiler uległ naprawdę dziwnemu zniszczeniu, bo przypomina kształt jakiegoś pioruna w tym momencie. Także już go zdjęliśmy i dostałem zakaz zakładania spoilera na jutrzejsze, jutrzejsze zawody, żeby po prostu nie, nie urwać kolejnego. Spoiler myślę, że nawet najlepszy <laughs> Janusz Blacharz i, i, ta, i tym podobny człowiek nie jest w stanie już go odtworzyć, także myślę, że może trafić do ewentualnie, nie wiem, może wystawimy go na licytację, zobaczymy.
Klasyczna sto dziewięćdziesiątka i Kajetan Rutyna zamknęli pierwszą piątkę.
Sam nie mogłem się dzisiaj trochę wjeździć w trasę, e, natomiast e, potem mieliśmy delikatne problemy z ustawieniem auta, no i jak widać przyniosły oczekiwane rezultaty. Pierwszy przejazd dosyć zachowawczy, natomiast w drugim już poszedłem e, trochę szerzej, także jestem zadowolony jak najbardziej. Stawka jest na tyle wysoka, że każdego z rywali e, należy się nie tyle co bać, ale podchodzić z respektem e, i dawać z siebie wszystko. Pierwszy przejazd, e, pierwszą parę będę jechał z Tobiaszem Puścianem. E, Mamy wspólnego sponsora, także myślę, że bardziej nastawimy się na widowisko dla, dla widzów niż dla samej rywalizacji. Wiadomo, że każdy z nas chce przejść dalej i zdobywać punkty, ale, ale myślę, że tutaj będzie na co popatrzeć.
Jednak największą ciekawostką i największym zaskoczeniem kwalifikacji był weteran polskiego driftingu Maciej Jarkiewicz.
Szóste niesamowite miejsce w kwalifikacjach. No i tutaj naprawdę pokazałeś tą polską legendarną szkołę driftu.
No tak, no traktuję to jako osobisty sukces, to szóste miejsce. Jest to ciężki tor, mieliśmy ciężką podróż dwanaście godzin, byliśmy w nocy, no rozpoczęliśmy sesje treningowe, bardzo fajnie, sprawnie to szło, przez co mogłem, miałem okazję dobrze potrenować, każdy przejazd czemuś służył.
Dzisiejsze treningi były naprawdę bardzo, bardzo trudne. Co chwilę inne warunki pogodowe. Rano Węgry przywitały nas deszczem, później e, trasa na w kółko przesychała, znów spadał deszcz. E, jakby trasa w różnych e, częściach trasy miała różną przyczepność. Kierowcy mówili, że naprawdę warunki były trudne. Ale mimo wszystko e, kierowcy wjeździli się na maksa w trasę w Maria Poxie i naprawdę dawali czadu podczas treningów. Zobaczcie sami, jak to wszystko wyglądało.
És már is jönnek, kérem szépen, James Dean követi Bartosz Stolarski, Írország Lengyelország ellen. Nagyon durva, nagyon közel, mintha nem is lenne vizes a pálya.
Teraz zaczynamy top trzydzieści dwa, jesteśmy na pre-starcie. Pierwsza para będzie pomiędzy Jamesem Deanem a Jimem Olofssonem z Norwegii. No i dalej mamy kierowców, którzy zakwalifikowali się do dzisiejszego top trzydzieści dwa. Impreza, atmosfera zapowiada się naprawdę niesamowicie ciekawie. No i co? Przeżywajmy to razem.
Thunderstorms and weather conditions on the track.
Grzegorz Hypki po wygranej na drugiej rundzie Drift Masters European Championship. To był, ta runda od początku nie chciała się udać.